Dublin, stolica Irlandii, to tętniące życiem i bogate kulturowo miejsce przyciągające turystów z całego świata. Znany ze swoich historycznych zabytków, tętniącej życiem atmosfery i przyjaznych mieszkańców, Dublin oferuje unikalne połączenie historii i nowoczesności. Niezależnie od tego, czy planujesz podróż, czy po prostu jesteś ciekawy tego uroczego miasta, zwiedzanie Dublina dronem oferuje wyjątkową perspektywę, ukazując jego piękno i urok z góry. Miasto Dublin położone jest na wschodnim wybrzeżu Irlandii, z widokiem na wspaniałą Zatokę Dublińską. Jego krajobraz charakteryzuje się połączeniem georgiańskiej architektury, brukowanych ulic i rozległych parków. Od słynnego mostu Hapenney nad rzeką Liffey po majestatyczny zamek dubliński jest tu mnóstwo atrakcji architektonicznych do zobaczenia. Dublin jest również znany z kwitnącego przemysłu turystycznego. Odwiedzający mogą zanurzyć się w irlandzkiej historii i kulturze, odwiedzając takie atrakcje jak Trinity College ze słynną wystawą Book of Kells lub zwiedzając Guinness Beer Warehouse, aby dowiedzieć się więcej o ulubionym irlandzkim piwie stout. Niezależnie od tego, czy interesujesz się historią, sztuką, literaturą, czy po prostu lubisz wypić kufel piwa w jednym z wielu przytulnych pubów w Dublinie, to tętniące życiem miasto ma coś do zaoferowania każdemu odwiedzającemu. Zaplanuj swoją wizytę w Dublinie już dziś i odkryj, dlaczego Dublin jest nadal popularnym celem podróży w Irlandii.